Olej, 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 proszę Państwa. No to są te cysterny, czyli że nasze lotnisko jest, proszę Państwa, zaopatrywane w olej. No ale my już po tym dziewiątym festiwalu żydowskim Singera wracamy, proszę Państwa, pożegnaliśmy tych wszystkich Żydów w Warszawie. No ale ponieważ chcielibyśmy to lisie koło jeszcze zbadać, obadać, no to więc jedźmy, proszę Państwa, po e, festiwalowym tym lisim kołem lotniska Okęcie Stołecznego Miasta Warszawy i po festiwalu dziewiątym Singera jedźmy z powrotem, tak, no zahaczymy o Pragę Południe, tam oto rondo wiatraczne, ale zobaczmy, co tu, co tu za budy na razie są, proszę Państwa, no bo to jesteśmy w Warszawie, w samym centrum Polski, to już coraz ładniej, coraz ładniej, no ale tu jeszcze, proszę Państwa, takie szpary w płocie były, Państwo widzieliście, to znaczy, że jacyś tam bezdomni się wkradają i śpią tam normalnie i przyłażą na to lotnisko, proszę Państwa, i tam nie wiadomo o co żebrzą, to znaczy, ja nie wiem, raczej oni tam jednej głowa to ze śmietniczki wystawała, ale ja nie wiem, oni tam coś czegoś szukają, jakichś skarbów, proszę Państwa. Dlaczego? No bo ludzie zostawiają, jak lecą do U S A, Anglii, Ameryki, Białystok, Stanów Zjednoczonych, a to przecież oni tu wszystko w tej Polsce, centrum Warszawa zostawiają. No. I dzwoni do mnie telefon, tutaj, tutaj ten drapie, tu kura jakaś drapie. Przecież ja nie mam dziesięciu rok, proszę Państwa, i nie będę tu się odzywała, bo przecież bym całkiem musiała zwariować. No a tutaj już pociąg się chowa właśnie, te tory takie pokazali. No i te działki Stołecznego Miasta Warszawy. Tych działek to chyba mamy siedemnaście, no jak nie więcej. No z każdej strony Warszawy, proszę Państwa, są jakieś te działki. No i tutaj są zabudowania, tu jest przejście nowe też zbudowane. Zabudowanie to jest stary dom pod tą dwójką B. Tutaj następny taki domek należący specjalnie Państwu pokazujemy, szanownemu ośrodek wojskowy, że jest przystanek. No to jest taki o pierwszy, już jak z lotniska zjeżdżamy, proszę Państwa, pierwszy, drugi, no zero dwa, zero dwa. Także proszę Państwa, no jedziemy, jedziemy, zobaczymy, co my tu będziemy mieli z lotniska jadąc. No tutaj są w dalszym ciągu działki, proszę Państwa, ulica to jest Żwirki i Wigury. Jak tak prosto jechać, to dojedziemy do pomnika lotników, a tam jak w prawo będziemy skręcać, no kiedyś tam będziemy skręcać, proszę Państwa, to byśmy dojechali do tej wiatracznej, tam gdzie jest Praga Południe, Ronda Wiatraczna. Tam też tak tych Żydów za bardzo nie ma, proszę Państwa, bo raczej na Pradze Północ, tam gdzie jest ta cerkiew Świętej Magdaleny. Oczywiście ci Żydzi to do tej cerkwi Świętej Magdaleny nie wchodzą, oni raczej do kościoła nie wchodzą też. Ale ponieważ tych koncertów tak dużo było, to i w kościele przecież katolickim były koncerty żydowskie i tak dalej I, i najlepiej to byłoby Państwu się dostać tam Pod Pałac Kultury Stalina i Lenina w centrum Polski, w Warszawie, tam gdzie był taki festiwal wielokulturowych tych, tych, tych różnych występy zespołów, wielokulturowości. No, a tu jest o hotel, jak Państwo sami widzicie, szanowni, hotel Gromada. Tutaj nad tym hotelem też ponoć, no, Matka Boska się objawia, ale to ja nie wiem kto jak w nią wierzy, ale te takie czerwone Zośki, to one powiedziały, że one ciągle widzą Matkę Boską Ostrobramską i taka nasza czerwona Zośka Maciocha Zamościa, to nawet na te wernisaże przestała, cała Warszawa, cała Warszawa przestała przyjeżdżać, przychodzić, przybywać na te wernisaże, bo ta Matka Boska, żeby się tu tylko objawiła. Nad hotelem, no gdzieś nad wysokim miejscem, przecież Matka Boska jest ambitna. Ona się pojawia i znika. No i tutaj, proszę Państwa, mamy znowuż jakieś tam działki kolejne. Ile zieleni, jak ja lubię tę żółć i tę taką soczystą zieleń. No oczywiście ona będzie się kończyła, bo to będzie jesień się zaczynała. Jeszcze się nie zaczęła jesień, jeszcze się nie zaczęła, ale będzie się zaczynała. No to proszę słuchać, co ja mówię w ogóle, no bo te dewotki katolickie, to one tutaj gadają w tym miejskim autobusie sto siedemdziesiąt pięć stołecznego miasta Warszawy. No to darujmy sobie, bo tutaj mamy, proszę Państwa, taki mostek i pięćset cztery, jak z centrum Warszawy, z centralnego jedzie, to tam aż na Ursynów przebija, przecina, daleko przejeżdża. Warto wiedzieć. I znowu mamy o kolejne, drugie, trzecie działki, widzicie Państwo. No trzecie działki i tu teraz nawet jedną żmiję chyba tutaj znaleźliśmy, proszę Państwa, w słoiczku była, no to zawieźliśmy tam do Auchan, jako że oni, ci faryzeusze, wyznawcy papieża Matki Boskiej Ostrobramskiej, są odpowiednikami y, tych, których Jezus do żmii przyrównał. No bo ojcem waszym jest diabeł, chcecie pożądliwości jego wszelkie wypełniać. On był zabójcą, mężobójcą, od początku wprawdzie nie wytrwał, dlatego jest kłamcą i ojcem kłamstwa. A zwłaszcza ten diabeł, który jest przyrównany, proszę Państwa, do jakiejś tam żmii, do węża. No to rzeczywiście w słoiczku tutaj mi się znalazło, było stało, proszę Państwa, jakaś żmija w słoiczku, to więc pojechałam ja, doktor Sumińska, do Auchan Wola Park, no może na zasadzie dziennikarki, i one powiedziały, żeby jechać gdzieś tam jeszcze w inne miejsce, no ale tam trzeba byłoby i pięćdziesiąt złotych zapłacić i te, te i tamte. Co to za żmija, co to jest? No ale po prostu ja zostawiłam tym ochroniarzom, bo Auchan Wola Park w Koroni tak mają to wszystko zorganizowane, tylko umieją się modlić na tych mszach i na te tace chodzą, zbierają się, żebrzą, no przecież jak to nazwać? To, że przystanek, no przystanek, ale to jest takie o, leżajska na żądanie. No to więc ta żmijka taka malutka, być może ktoś, proszę Państwa, z, dzia z działek ją miał i do słoiczka włożył. Tam było takie jedzonko w tym słoiczku, co ja widziałem. Albo może z zagranicy ktoś przywiózł. To ja tak szybciutko do Auchan, no takim tanim kosztem, no przecież ja tu nie będę jeździła po całej Warszawie, proszę Państwa, z jakąś tam żmijką. No to więc tam ochroniarz siedział.
Oni się może wystraszyli, proszę Państwa, tej chwili. A to może było takie niegroźne, ale no nic nigdy nie wiadomo. Proszę uważać, proszę Państwa, co tu się dzieje. Wszystko jest nowe, oto wszystko nowe ceni. No i tutaj ten sto osiemdziesiąt osiem, co jedzie tam do nas na Pragę, a stamtąd, tak jak mówię, mamy tamten autobus sto czterdzieści osiem i zamiast sto osiemdziesiąt, proszę Państwa, sto osiemdziesiąt autobusem do Wilanowa jeździć tą linią królewską, no bo u nas tutaj w Centrum Informacji Turystycznej na lotnisku Okręcie Chopina w Warszawie mówi się, że to jest linia taka no turystyczna sto osiemdziesiąt. No to przecież można jeździć sto osiemdziesiąt osiem i sto czterdzieści osiem taką linią a żydowską. Dlaczego? Dlatego, że ona obejmuje Sady Ursynów, wszystkie te takie terytoria warszawskie, gdzie tych Żydów raczej nie ma, bo to Żydzi albo jak nie na Pradze, to gdzieś tam może bliżej Woli. Także no serdecznie zapraszamy Państwa tutaj do tej linii sto osiemdziesiąt osiem, co stanęło. I tam od tej wiatracznej, od Uniwersamu, który nie został rozwalony, bo ten supermarket, no to Super Sam, tak? Super Sam. To został rozwalony nawet w tej Kordegardzie na krakowskim Przedmieściu piętnaście. Proszę Państwa, w Kordegardzie są wystawy robione, jak burzyli, jak niszczyli, jakie resztki tam pozostały, proszę Państwa, po tym Super Samie. No ale to tam przy Placu Unii Lubelskiej, natomiast tam też może tych paru, paru Żydów spotkamy. Tutaj natomiast, proszę Państwa, no mamy co mamy. Baleja, Baleja, proszę Państwa. O tutaj, o, o, o w lewym dolnym rogu mamy Baleja, Baleja. No, także pozdrawiamy serdecznie, no i, i bądźmy, proszę Państwa, dobrej myśli, że, że te trasy sto osiemdziesiąt osiem i sto czterdzieści osiem będą dla nas jakieś takie bardziej pouczające. Niech będzie dydaktyka, pedagogika, psychologia i filozofia. Te cztery niech się w tym jednym mieszczą. No a dzisiaj jeszcze, proszę Państwa, to była sobota, piątek, dzisiaj niedziela. To przy niedzieli to można sobie tutaj pospacerować, bo to piękne parki są tutaj z tej strony przy Żwirkach. Ja tylko nie rozumiem, dlaczego tutaj jest tak mało ludzi. Jest to mauzoleum rosyjskie. No i tutaj mamy ten rakowiec, proszę Państwa. My tu zrobimy sobie taką przerwę w naszej tej wycieczce lisim kołem dookoła Pragi Południe. O, ledwie się udało.